Hamburg, miejsce, gdzie toczą się losy świata. Die Zeit. Helmut Schmidt Haus. Tak władcy świata sobie wszystko zarządzili. A panują. W planie już zajęli wszystko. Już program się dokończył. Ostatni akt to Franciszek. Szósty ich papież, przestępca, który 18 sierpnia 2021 roku dał rozkaz magii miłosierdzia wyszczepiać wszystkich. Tego dnia w Dachau było w wielu językach na wywołanie do wyszczepień. Wśród nich była 18-letnia Julia. I zaczęli wyszczepiać w wszystkich kościołach, w wszystkich szkołach. Po pierwsze zaczęli 18 sierpnia w 2020 roku. 18 sierpnia w 2020 roku Izrael zajął KZ Dachau. Tego dnia zamordowano w Łodzi Polaka, który ostatnia jego książka była Tancerz o przestępcy, zbrodniarzu, adwokacie Stalina, o Wyszyńskim Andrzeju. Bo program 527 lat, którzy wydali Żydzi w Konstantynopolu 12 października w 1492 roku, zakończył się 527 lat potem, 12 października 2019 roku. Byłam tego dnia na Kongresie Fatimskim w Warszawie. Tylko nikt nie chciał słyszeć o ofierze sakramentek za Polskę Chrystusową. Ofierze sakramentek, która Oddały się, żeby nie Polska nie była biała, czerwona, tylko Chrystusowa. 35 sióstr, 4 kapłanów, ponad 1000 warszawiaków zginęło 31 sierpnia w 1944 roku w Warszawie. Tego dnia do Hamburga przywieziono warszawianki. Był to program Eksodusu 44. Dla Eksodusu 44, dla Powstania Warszawskiego zbudowano osiedle Żoliborz. W tym też grał swoją rolę Wyszyński Andrzej, który zmarł w Nowym Jorku 22 listopada 1954 roku. W 1952 roku w styczniu był w Warszawie. Z towarzyszami się spotkał, z którymi razem uczestniczył w tym programie. Cyrankiewicz, Bierut, cała banda. Pierwszy ich cel było likwidacja kapłanów od 1917 roku. Dlatego Matka Boża objawiła się w Fatimie, ale wcześniej objawiła się 2 marca w 17 roku w Kamenskoje przy Moskwie, Matka Boska Wszechwładna. 527 kapłanów umieszczono w Dachau 13 grudnia w 40 roku. Wśród nich był biskup Nowicki, zlikwidowany dopiero otruty 10 marca w 1971 roku w tym samym szpitalu, co otruto kardynała Hlonda. Razem z Zatorem Przytockim, świętym kapłanem, który był torturowany od 1948 roku, 7 lat i 7 miesięcy, ufundowali pomnik 2779 kapłanów w 1965 roku. 23 kwietnia w 1964 roku podczas trwania Synodu Watykańskiego postawiono pomnik 3820 kapłanów zamordowanych podczas wojny przy pomniku naszego świętego kardynała Ledochowskiego. Był przy tym Wyszyński. Wszędzie jest Wyszyński i Wojtyła. Dwóch purpuratów. Wyszyński kuzyn zbrodniarza Wyszyńskiego, odpowiedzialnego za czystki, za Katyń. Także współpracują razem. 527 katolickich Żydów zostało zlikwidowanych 8-9 sierpnia 1942 roku w Oświęcimiu, a tego dnia mamy Tego dnia, dokładnie tego dnia mamy świadectwo mocy cudownego medalika w bloku kapłanów, gdzie przywieziono właśnie 13 grudnia w 1940 roku 527 kapłanów. Nie było żadnego wyzwolenia Dachau. 29 kwietnia w 1945 roku zamordowali Amerykanie w Dachau 560 kapłanów, 60 Niemców wyciągniętych w większości ze szpitala. Tego dnia Amerykanie bombardowali klasztor w Landshut. Byłam w tym klasztorze w Landshut, który był bombardowany 29 kwietnia 1945 roku. Byłam 8 grudnia w 2015 roku, kiedy przestępca Franciszek sprofanował Bazylikę Świętego Piotra. A tego dnia Siemianowice Śląskie z 1260 roku zostały podobno oddane Matce Boskiej, w co nie wierzę, na placu Jana Pawła II i w Łagiewnikach, w tych Nowym Miłosierdziu. Tak mówi Rafał Piech. Jak można im wierzyć, jak w Siemianowicach produkują broń dla Ukrainy? A wojna na Ukrainie zaczęła się 24 lutego w 2022 roku, kiedy tutaj w ratuszu miało być 666. rocznica uczty Świętego Macieja. Tam, gdzie Putin spotykał się z Olafem Scholzem. Tam, gdzie Olaf Scholz podejmował Bronisława Marię Komorowskiego. Tam, gdzie podejmowano również Donalda Tuska, który tutaj Die Zeit dostał nagrodę Die Zeit w 2019 roku. A wszystko to jest plan zakończony. Przejęli świat wedle tego planu. A głównym organizatorem to jest właśnie źródło, jest Lublin, gdzie z 17 na 18 sierpnia 1587 roku wybrali, tak podobno, Żyda Saula Wala jako króla Polski. I każda rocznica 18, 17 lub 18 sierpnia to jest ich rocznica. Dlatego zamurował cud eucharystyczny w Argentynie przestępca Franciszek. Cud eucharystyczny, który był 18 sierpnia 1996 roku.
Dlatego też 18 sierpnia 2020 roku nie tylko zamordowali autora prawdy o mordercy Wyszyńskim. Tego dnia w Hamburgu zaostrzono przepisy sanitarne i ustalono, że największym świętym koronawirusa jest Jan Paweł II, który ma wielkie pomniki wszędzie. Wszystkie place, które były placami Adolfa Hitlera, są placami JP2. Ich miłosierdzie, fałszywe miłosierdzie. Dlatego też przychodzę na to miejsce i proszę całe niebo i wszystkich świętych i Ciebie, Matko Boża, Królowo Polski, patronko Hamburga, wszystkich królów polskich, królów niemieckich i Jana III Sobieskiego, który tutaj był, który jest w niebie od 11 listopada 1703 roku, i jego wnuków, cesarza Karola VII, który odszedł do nieba 20 stycznia w 1745 roku, a tutaj w Hamburgu w pięciu kościołach było rekwiem Telemanna w dziękczynieniu za jego życie w oczekiwaniu na światło. Tutaj z Hamburga pochodzi nasz cudowny Hermann Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, założyciel pustelni Matki Boskiej Nadziei przy Lourdes, zanim było objawienie w Lourdes. Tego dnia, co było objawienie w Lourdes 11 lutego w 1858 roku, urodził się arcybiskup Julian Nowowiejski, arcybiskup Płocka, który został zamordowany rytualnie 28 maja w 1941 roku, w dniu, kiedy przywieziono Maksymiliana Kolbe i 303 Polaków na zagładę do Oświęcimia. A Oświęcim został, program zakończył się w Wadowicach 12 kwietnia w 1947 roku, kiedy w Rzymie ukazała się Matka Boska przy Trzech Fontannach. Zapowiedziana ludzinie Synapi 12 kwietnia w 1937 roku, w rocznicę 12 kwietnia 1917 roku, kiedy w Monachium umarł nuncjusz papieski, kardynał, wrócił od niego kardynał Franciszek. Dlatego też 20 kwietnia w 1917 roku nuncjuszem papieskim został ostatni papież, fatimski papież Pius XII, który był wielokrotnie tutaj w Hamburgu. A urodził się nasz święty ostatni papież Pius XII 2 marca 1876 roku, w 66. rocznicę urodzin papieża Leona XIII i w rocznicę urodzin tego naszego papieża, świętego Benedykta V, 2 marca 915 roku. Święci papieże, wszyscy papieże, prosimy Was o świętego papieża katolickiego, o świętych biskupów, o kapłanów. Odrodzenie Kościoła katolickiego, tak jak zapowiedziała Matka Boska w Lourdes. To jest piąta tajemnica Matki Boskiej w Lourdes. Jezu, ufam Tobie. Święty papieżu Benedykcie V, święty papieżu, polski papieżu Piusie X, który zapowiedział Anioł Stróż Polski 3 maja 1863 roku w Przemyślu. Matko Boża Królowa Polski, która objawiła się 3 maja w 1943 roku w Siekierkach, a zapowiedziana została 28 kwietnia w 1943 roku, kiedy nasz dziadek Konstanty za podanie chleba został ścięty w Berlinie. Miał 40 lat, osierocił 5 dzieci, a został skazany na karę śmierci znowu ten 12 luty. 12 luty 1943 rok, kiedy przestępcy ogłosili wyniki konferencji, a we wszystkim uczestniczył, wszystkim dyrygował największy przestępca świata, Andrzej Wyszyński, kuzyn kardynała Stefana Wyszyńskiego. Teraz jest wytłumaczenie, dlaczego przy miejscu męczeństwa jest tylko dwa pomniki Jana Pawła II i Wyszyńskiego. Dlaczego Wyszyński, dlaczego papież nie byli w Gietrzwałdzie? Bo byli w programie Wyszyńskiego. W programie właśnie teraz w Izraelu triumfują, przejęli Oświęcim, przejęli Dachau, przejęli całą cywilizację. Matko Boża z Fatimy, Matko Boża, patronko Hamburga, Królowo Świata, Królowo Polski. Byłaś też królową naszej polskiej królowej, której pradziadek tutaj budował Hamburg, Adolf IV. Małgorzata Brandenburska była koronowana 26 czerwca w 1295 roku dla odrodzenia Królestwa Polskiego po 216 latach. A barbarzyńcy w planie Wyszyńskiego wymordowali właśnie 26 czerwca w 1941 roku tysiące więźniów. Tego dnia aresztowali na likwidację 22 kapucynów z Przemienienia Pańskiego.
12 Salezjanów skutych Żydami wywieziono do Oświęcimia, gdzie ich zaszlachtowano w potworny sposób 27 czerwca w 1941 roku, w tym Jana Świerca, proboszcza przestępcy Wojtyły. Wszystko zorganizowane.